Dzień dobry, dzisiaj myśli popołudniowe. E, wybrałam się na spacer, e, prześlę wideo e, później. E, wybrałam się na spacer do e, parku i e, zauważyłam taką różnicę, że jeżeli na przykład tak uważnie idziemy poprzez naturę, czyli zwracamy uwagę na kształty, zwracamy uwagę na, na to, w jaki sposób, e, jakie ma cechy charakterystyczne natura. Na przykład w tym parku tutaj u, u nas w Malezji, e, no, zupełnie tropikalne są e, drzewa, rośliny, kwiatki. E, po prostu jest, ma się takie doznanie, że jakby jest się trochę w dżungli albo trochę w jakimś takim bardziej e, tropikalnym, e, w takiej scenografii trochę tropikalnej, chcę powiedzieć scenografii, bo pracowałam w scenografii e, i po prostu jest to dla mnie e, zawsze takie bardzo kreatywne uczucie e, pobudzenia e, zmysłów, po, pobudzenia takiej e, poznawania świata w, w sposób sensoryczny. I teraz właśnie wydaje mi się, że jeżeli szukamy takiego zdrowia na co dzień, to może właśnie ja mam takie doświadczenie, wystarczy, że zamiast na przykład jechania samochodem gdzieś, jeżeli nie musimy, to możemy przejść przez park albo możemy przejść przez jakąś taką okoliczną zieleń. Ja się dzisiaj właśnie wybrałam na, na ten spacer i to było około pół godziny w tom i pół godziny z powrotem. I teraz właśnie no wystarczy po prostu zamienić jakby to działanie takiego chcę szybko wrócić, czy chcę szybko gdzieś dojść, na to, że chcę poczuć zmysłami, jak, jaka jest moja okolica, czym się otaczam. I jeżeli na przykład jest y, pogoda no, ciężka, wiadomo, że no, nie zrobimy tego. U nas y, dużo jest deszczu też, ale akurat jak wyszłam, było słońce i tak było po prostu pięknie, bo i ta zieleń właśnie tak jakby błyszczała i no, te przepiękne kształty palm, też różnorodnych, no, były bardzo takim zjawiskowym widokiem. Przeszłam też przez park, który był taki usytuowany pomiędzy tymi wszystkimi właśnie tam wielkimi budynkami. I tak samo jak na przykład właśnie kiedyś w Londynie znajdowałam takie miejsca zielone, tak samo, nie wiem, w Warszawie, tak samo na Dolnym Śląsku. I tak samo właśnie wszędzie polecałabym właśnie, jeżeli y, mieszkacie w mieście, które jest po prostu przepełnione właśnie odgłosami samochodów, tak jak tutaj, o na przykład mamy tą ulicę y, dosyć, dosyć tą ulicę dosyć taką busy, to ym, radziłabym na przykład znaleźć takie zielone miejsce, które da troszeczkę takiego y, uspokojenia zmysłów, u-, uspokojenia systemu nerwowego i takiego y, y, zamiast właśnie patrzenia dokąd idę, jak szybko i ym, co osiągam, to po prostu takie właśnie e, poczucie, y, jak moje ciało, jak moje, nie wiem, oczy, y, jak moje, jak mój oddech się czuje y, w tym miejscu i czy po prostu mogę y, iść y, przez y, miejsca, które dają mi wytchnienie w tym samym mieś-, mieście, zamiast tymi drogami, które są takie uciążliwe ze względu na właśnie ruchy pojazdów, czy no po prostu no, od, głośność. I teraz mi się wydaje, że mamy, mamy możliwość wyboru i to tylko od nas zależy, czy zerkniemy na mapę i znajdziemy, czy akurat no, ta dróżka będzie prowadziła przez właśnie zielone otoczenie, czy po prostu no, przejdę przez te właśnie najbardziej um, ruchliwe um, ulice. Wydaje mi się, że po tym, um, po tym spacerze właśnie pomyślałam sobie, jak fajnie by było kreować taką scenografię dla ludzi, która by była, no na przykład zawsze miałam e, marzenie, żeby to zrobić w teatrze, e, albo żeby po prostu e, zrobić taki pop-up e, sklepik taki imersywny, e, właśnie związany z naturą, z tym, e, jak można, jakie są wartości natury i jak ona wspierać nas może w po prostu e, czuciu własnego siebie, bo no, mamy te zmysły, tylko czy ich używamy, o to chodzi właśnie, bo możemy używać je ze względu na to, że aktywnie szukamy um, takich jakich, jakichś dobrych um, e, symptomów, nie wiem, takich dobrych działań, które będą wspierać e, bycie właśnie wśród przyrody, czyli tam odgłosy e, natury, czy po prostu pakujemy się właśnie w odgłosy miasta i odgłosy takie, no już bardziej bym powiedziała ludzkie. E, Więc wydaje mi się, że polecam właśnie, nawet jeżeli jest się w dużym mieście, bo ja w takim jestem, uwaga, i z każdej strony są budynki i, i z każdej strony widać ludzie pędzą, żeby po prostu odnaleźć swoją taką małą oazę w mieście. Ja kiedyś jeszcze właśnie szłam do pracy właśnie w Londynie, pamiętam czterdzieści minut w jedną stronę i w drugą stronę na piechotę przez park rano i to była najlepsza pobudka. Nawet mi się już kawy nie chciało rano pić. <laughs> Więc no po prostu tak dzisiaj sobie przypomniałam właśnie o tym, że można tak fajnie doświadczać y, y, siebie w, w dużym mieście, ale w, po prostu w bliskości z naturą, która wtedy daje taką super ulgę i wolność taką, powiedziałabym taką zmysłową wolność, więc no polecam spróbować. Pozdrawiam, miłego dnia.